Pytania od CHATU G P T, edycja Solar. Lecimy z najgłupszymi pytaniami ever. Dlaczego polski rap nie jest jeszcze międzynarodową muzyką?
Dlatego, że jed- żaden polski raper nie nagrał jeszcze żadnego takiego istotnego featu z topowym amerykańskim raperem.
Jakich miałeś idoli, gdy byłeś dzieckiem? A, ja wiem.
Tony Hawk, yy, Paolo Maldini,
Mhm.
duże P.
<laughs> No właśnie, czekałem.
<laughs> Czekałeś. <laughs>
<laughs> Dobra. Kto płaci na pierwszej randce?
Ja.
Czym jesz tosty?
Z serem i z szynką.
Bardziej cieszy cię złoto za solowy Pokój Zero, czy diament za Hotel Mafia dwa?
Diament za Hotel Mafia dwa.
Czy myślisz, że sztuczna inteligencja zabierze pracę raperom?
Nie.
Hotel Mafia dwa czy Hotel Mafia trzy?
Chyba dwójeczka.
Jaki numer był hymnem twoich licealnych melanży?
Wena salutuj.
Bez kitu też pomyślałem o Wena Salutuj, kurwa.
<laughs>
Czy kiedykolwiek bałeś się, że samolot, którym lecisz, spadnie? W sensie, czy boisz się latać?
Ogólnie się nie boję latać, ale zdarzyło mi się parę razy lecieć z takim samolotem ze śmigiełkiem. Wewnętrzne jakieś loty w, na jakichś e, takich krajach typu Filipiny czy Ameryka Południowa, to tak nie mam zaufania. Jakieś takie lotniska, gdzie wychodzisz od razu na płytę lotniska, you never know.
Śmi- śmigiełkowe akcje odpadają.
Także śmigiełkowe, no.
Wolałbyś odbyć podróż dookoła świata, czy polecieć w kosmos?
Polecieć w kosmos.
To takie oczywiste?
W sensie, jakby teraz mi przedstawiłbyś taką możliwość, no to wiesz, dookoła świata to sobie przejadę, jakby się uprę, nie?
No.
A w kosmos to, to, to nie. Więc jeżeli wychodzisz z taką propozycją, to no-brainer.
No nie, no nie. Ale też co to w tym kosmosie, kurwa, tam nic nie ma, stary, nie?
No ale jesteś jedną z, nie wiem, dwustu osób w historii, która tam była i masz taką perspektywę unikalną.
To prawda. To prawda. No i masz, nie masz tej grawitacji, to w sumie zajebiste chyba, nie?
Tak.
Czy chciałeś kiedyś rzucić rap?
Przechodziło mi to przez myśl.
Czy wolałbyś być największą gwiazdą muzyki na świecie, czy jako pierwszy człowiek postawić stopę na Marsie?
Jako pierwszy człowiek postawić stopę na Marsie.
Ciekawe, kurwa, masz z tym kosmosem. Jak jest...
No ale największa gwiazda muzyki będzie potem kolejna, a na Marsie no to będziesz pierwszym człowiekiem na zawsze.
To, to prawda. Przegadamy to szerzej jeszcze.
Dobrze.
<laughs> Jaki jest twój ulubiony serial?
Nie wiem, Dexter?
Wolałbyś być top jeden na Olis, czy wyprzedać klubową trasę?
Wyprzedać klubową trasę.
Kurwa, nic się z tobą nie zgadzam. A tu o to chodzi, żebym się zgadzał w tych...
No co ty, top jeden na Olis można być, można być top jeden na Olis i nie być w stanie wyprzedać trasy, nawet, nie wiem, no w ogóle można nie, nie, nie móc grać koncertów niemalże, a być jeden na Olis.
Okej.
A jak jesteś, jakby jak wyprzedajesz trasę, no to tak naprawdę czy jesteś pierwszy, czy piąty na Olis, to nie ma takiego znaczenia.
Okej, okej. Może w mojej głowie to był jakiś taki achievement. Czajnik elektryczny czy zwykły?
Nie no, elektryczny.
Ostatnie pytanie. Czy nigdy więcej dwa tysiące dwudziestego drugiego to najlepszy singiel zeszłego roku?
Dla mnie tak.